Jesteśmy po nagraniu od specjalnego odcinka Milionerów. E, Jak te emocje i wrażenia tuż po, po wyjściu ze studia?
Ja myślę, że będę zrzucać emocje do końca dnia co najmniej. E, nie wiem, jak Piotrek poprowadzi dzisiaj wieczorem program, bo emocji było co niemiara. Faktycznie nie przypuszczam, to jest moja druga wizyta w Charytatywnych Milionerach i mam wrażenie, że tamte emocje były mniejsze. E, a tutaj no, bardzo chcieliśmy wygrać jak największą kwotę. Czy nam się to udało? Nie wiem, nie wiem, nie mogę nic powiedzieć, ale jedno mogę powiedzieć, emocjonująco było bardzo. Jak powiedział Zygmunt Chajzer, najbardziej emocjonujący odcinek Milionerów, jaki w życiu widział.
O, proszę bardzo.
Tak, tak, ale też miałam wrażenie, że jesteśmy na planie y, takiego horroru A-klasy.
Bez wątpienia w Milionerach liczy się ryzyko. Czy pani na co dzień jest taką ryzykantką, żeby właśnie postawić wszystko na jedną kartę? Może taka sytuacja też była, nie wiadomo, tutaj w Milionerach.
No to będziecie się Państwo mogli niedługo przekonać. Nie wiem, czy jestem aż taką ryzykantką. Czasami podejmuję decyzje niewygodne, bo muszę, ale staram się kalkulować ryzyko. Wolę kalkulować ryzyko niż za dużo ewentualnie tracić w różnych decyzjach, takich życiowych, biznesowych. Także nie, nie, powiedziałam tak, jestem wyważona z lekkim odbiciem w stronę ryzyka, ale tylko lekkim.
A jeśli chodzi o gospodarzenie właśnie pieniędzy na co dzień, to raczej właśnie jest też pani taką ryzykantką, że a, wydam, zaryzykuję, czy raczej ten rozsądek zawsze bierze górę?
Nie no, ja mam okresy białe i zielone, yy, ale zazwyczaj yy, pan za, yy, za dużo chyba gdzieś jednak mnie wysiłku i pracy kosztowało zdobycie yy, no, jak, jakiegoś tam majątku, tak? Bo ja zaczynałam absolutnie od zera, nikt mi niczego nie dał, nikt mi niczego nie obiecał. W związku z czym, no tak, jak człowiek zna wartość pieniądza i wie, co za tym stoi, to myślę, że jest, nie jest skłonny do jakiegoś wielkiego ryzyka finansowego i do rozrzutności wielkiej. Także ja jestem raczej yy, zdyscyplinowana finansowo. Yy, lubię inwestować, mam takie swoje różne koniki, jeżeli mam co inwestować. No w tej chwili wszystkie pieniądze wkładam w moją firmę kosmetyczną i to jest takie największe moje, yy, <laughs> największa moja inwestycja, która jeszcze pewnie trochę będzie trwała, ale, ale, ale go, głęboko wierzę w to, że warto i widzę, że warto.
A czy pani córki też idą za tym przykładem i właśnie wiedzą, że pieniądze no, trzeba też właśnie szanować i tak dalej, czy raczej e, właśnie w tę drugą stronę działają?
Jestem zaskoczona racjonalizmem moich córek w wydawaniu pieniędzy. Nie mają dostępu nieograniczonego do pieniędzy, dostają swoje. Moja córka jedna już jest samodzielna zupełnie, więc na, uczy się, więc my ją oczywiście wspieramy, ale no, nie dysponuje nieograniczoną liczbą pieniędzy, wręcz przeciwnie i naprawdę bardzo racjonalnie nimi zarządza. Także no, ch- chyba po prostu jakiś tam przykład taki rodzinny działa. To prawda, że działa. Tak jest na spokojnie wszystko.